Przy okazji omawiania transformacji obiektów dość ważne jest też przedstawienie układów współrzędnych, jakie w Maxie występują. Są one dostępne w tym okienku tutaj lub też, jeżeli mamy zaznaczony jakiś obiekt, klikniemy prawym przyciskiem myszy gdzieś na wolnej przestrzeni razem z przyciśniętym klawiszem Alt, to wtedy mamy je dostępne również w tym menu. Nie będę ich wszystkich omawiał, powiem mniej więcej, na czym one polegają. Czyli w tym momencie układ współrzędnych dla tego torusa, czy dla tego sześcianu tutaj, prostopadłościanu, jest zgodny jakby z układem całej sceny. I na przykład jeżeli zmaksymalizuję to okienko, żeby było lepiej widać, jeżeli chciałbym na przykład w tym momencie obrócić ten sześcian, to zauważymy, że go ciągle obracam w układzie współrzędnych sceny, a natomiast może być taka sytuacja, że chciałbym go przesunąć po jakby jego lokalnej osi. Czyli jeżeli sobie przełączę system współrzędnych na lokalny, to w tym momencie widzimy, że gizmo się zmieniło i że mogę ten obiekt przesunąć po jego osi, niezależnie jakby od układów współrzędnych świata. Jest to bardzo przydatne, ponieważ czasami możemy mieć jakiś obiekt, który chcemy, żeby się poruszał do przodu, a jeżeli mamy układ współrzędnych ustawiony na scenę, to w tym momencie jakbym chciał go przesuwać w tym kierunku do przodu, to musiałbym chwytać dwie osie i byłoby to dość trudne. Natomiast jeżeli przełączę na lokalny, to mogę po jednej osi go przesunąć w tym kierunku, w którym chcę. Inne z trybów tutaj są na przykład jeszcze takie jak ekran, czyli jeżeli go przełączę, to wtedy dwie osie zawsze są jakby równoległe do kamery w danym widoku. Czyli jeżeli będę przesuwał ten obiekt, to on się zawsze przesuwa jakby równolegle do kamery. Z tych pozostałych trybów korzysta się raczej, jak już się ustala hierarchię obiektów, animuje się niektóre rzeczy. Osobiście do składania takich prostych, jakichś architektonicznych rzeczy, takie układy jak sceny czy lokalny, czasami ekran w zupełności wystarczą. O reszcie można przeczytać sobie w manualu.